Nie wyrzucaj bazi, gdyż mogą Ci się przydać w przeziębieniu i grypie. Bazie oraz kora wierzby, na której rosną bazie, zawierają salicylany, dlatego z powodzeniem mogą zastąpić aspirynę. Przepis na herbatkę z bazi. Obierz bazie, podziel każdą bazię na pół, aby wydobyć jak najwięcej salicylanów i garbników. Łyżkę bazi zalej wrzątkiem i zaparzaj pod przykryciem dziesięć minut. Możesz dodać miód, najzdrowszy jest spadziowy, i sok z cytryny. A teraz mleko baziowe dla dzieci i niemowląt. Łyżkę bazi zalej gorącym mlekiem. Zaparzaj pod przykryciem dziesięć minut. Możesz dodać miód oraz kurkumę. Napar z kory wierzby. Obierz nożem korę wierzby. Kora zawiera jeszcze więcej salicyny niż bazie. Działa przeciwbakteryjnie, przeciwgorączkowo, łagodzi bóle reumatyczne. Łyżkę kory gotuj pięć minut, odstaw napar na piętnaście minut do naciągnięcia. Miksturę przed spożyciem należy przecedzić. Można dodać sok z cytryny i miód. Zaleca się pić trzy razy dziennie w czasie choroby.